Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym briefingu. Dzisiejsze nasze spotkanie będzie dotyczyło budżetu miasta Jarosławia na rok 2021, no i oczywiście planów realizacji tego budżetu, czyli z omówieniem głównych inwestycji miasta. Szanowni Państwo, budżet roku 2021 jest to kolejny budżet rekordowy, przede wszystkim pod względem dochodów, jak również pod względem wydatków, ale to, co w kolejnym slajdzie zobaczymy, pod względem inwestycji. Jeżeli chodzi o wydatki, na ten rok zaplanowaliśmy aż 214 milionów złotych po stronie wydatków. Dochody w tym roku są zaplanowane w wysokości 195 milionów złotych. Jak widzimy, następuje deficyt w wysokości prawie 19 milionów złotych, z czego planowane jest, że kredyt na ten cel to będzie 10,4 miliona złotych, wolne środki na koncie finansowym 3,8 miliona złotych, jak również nadwyżka z roku 2020 4,6 miliona złotych. Szanowni Państwo, jak to wyglądało w kolejnych latach, możemy zauważyć na tym wykresie. W roku 2015, czyli tak naprawdę pierwszy budżet, który realizowałem na stanowisku burmistrza miasta, to 111 milionów złotych. Ten budżet wzrastał i jak widzimy, rok 2021 214 milionów złotych. To w przeciągu tych ostatnich 6 lat praktycznie dwukrotnie ten budżet naszego miasta się zwiększał. Szanowni Państwo, jak wygląda struktura wydatków naszego budżetu? Oczywiście największą kwotą w tym torcie jak zwykle jest oświata. W tym roku planujemy na ten cel wydatkować kwotę 58 milionów złotych. Kolejna pula pieniędzy, która jest przeznaczona pod względem wielkości, to 52 miliony złotych na cały dział rodzina. Oczywiście kiedyś te pieniądze były w strukturze pomocy społecznej. Dzisiaj pomoc społeczna jest stosunkowo mniejsza, ponieważ część paragrafów działów rozdziału została przeniesiona właśnie do tej struktury rodzina i na ten cel w tym roku przeznaczamy 52 miliony złotych. I to, co zawsze mnie cieszy, to jest ta pula środków przeznaczonych na inwestycje. Kolejny raz trzecie miejsce w budżecie naszego miasta, 37 milionów złotych, rekordowy rok pod względem inwestycji. To jest kwota, którą przeznaczamy w tym roku na wszelkie prace modernizacyjne, remontowe i budowlane na terenie naszego miasta.
27 milionów złotych jest to kwota na gospodarkę komunalną i ochronę środowiska, czyli oczywiście tereny związane z zielenią, tereny, jak gdyby kwota związana z oczyszczaniem miasta, wywóz nieczystości z terenów miasta. 13 milionów złotych jest to podobna kwota do roku poprzedniego, przeznaczana jest na administrację publiczną, 12 milionów złotych na pomoc społeczną, 8 milionów na kulturę fizyczną i pozostałe wszystkie inne działy naszego budżetu już sumowane razem to kwota 7 milionów złotych. Szanowni Państwo, jak wyglądały w tych ostatnich latach inwestycje czy kwoty przeznaczane na inwestycje, możemy zobaczyć na tym slajdzie i tak jak wcześniej już wspomniałem, jest to kolejny rok rekordowy. Rok 2021, jeżeli chodzi o inwestycje, to aż kwota 37 milionów złotych. Widzimy, jak to w kolejnych latach narastało i jest to kolejny budżet inwestycyjny. Śmiało możemy tak powiedzieć, że ogrom inwestycji, które będziemy realizować w tym roku. Szanowni Państwo, i teraz przejdziemy do krótkiego opisu, jakie najważniejsze inwestycje w tym roku będziemy realizować. Oczywiście nie będę omawiał wszystkich, tylko skupię się na tych najważniejszych. W tym roku realizujemy kolejny etap przebudowy płyty rynku. Oczywiście tej umowy, która jest w tej chwili zawarta. Całkowita wartość tej inwestycji to 9,5 miliona złotych, z czego prawie 5 milionów dofinansowanie zewnętrzne, a na ten rok zaplanowaliśmy kwotę 7,6 miliona złotych i na tym etapie, który tutaj jest podpisana umowa, zakończenie prac jest przewidziane na miesiąc listopad tego roku. To, co Państwo widzicie na zdjęciach, mało kto mógł to już pooglądać, to jest częściowo już ułożona kostka właśnie na tej części płyty rynku od strony Placu Świętego Michała i od strony ulicy Spytka. Kolejna duża inwestycja, na którą mieszkańcy czekali od wielu lat, to przebudowa ulicy Kraszewskiego. Pod koniec roku 2020 podpisaliśmy umowę na realizację już tej inwestycji. Niestety ze względu na to, iż rozpoczęła się przebudowa skrzyżowania przy ulicy Sikorskiego, Grunwaldzkiej i Lubelskiej, gdzie powstają dwa ronda, musieliśmy na chwileczkę tą inwestycję zatrzymać przy Kraszewskiego, aby też nie blokować miasta z każdej strony. Planujemy, że ta inwestycja ruszy z robotami. Wykonawca zaplanował to praktycznie teraz, zaraz na wiosnę, jak tylko pozwoli na to pogoda.
Łączny koszt tej inwestycji to 8,8 miliona złotych, dofinansowanie zewnętrzne ponad 3 miliony złotych i na ten rok przewidujemy wydatkowanie środków w wysokości 5,3 miliona złotych. Ta ulica będzie przebudowana kompleksowo od głównego skrzyżowania przy ulicy Jana Pawła II do skrzyżowania z ulicą Pełkińską. W tym miejscu na tym skrzyżowaniu powstanie rondo i tak naprawdę od tej strony będziemy rozpoczynać tą budowę. Przewidywany czas zakończenia tej inwestycji to rok 2022. Długo wyczekiwanym etapem dla mieszkańców ulicy Grodziszczańskiej jest wykonanie kanalizacji sanitarnej przy tej ulicy. Realizujemy już jako kolejny etap przebudowy czy budowy tej kanalizacji ulic Grodziszczańskiej i Pogodnej. W dwóch poprzednich latach realizowaliśmy inwestycję budowy kanalizacji sanitarnej przy ulicy Pogodnej, natomiast w tym roku ruszamy z realizacją inwestycji przy ulicy Grodziszczańskiej. Ta inwestycja ma potrwać także w okolicach 2 lat. Na ten cel pozyskaliśmy środki zewnętrzne. Łączny koszt tej inwestycji 9 milionów złotych, 4,5 miliona pochodzi z dofinansowania zewnętrznego. Na ten rok przewidujemy wydatkowanie 4,6 miliona złotych. Szanowni Państwo, kolejną dużą inwestycją wielomilionową jest budowa punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Ten punkt powstanie na terenach po starej cegielni przy ulicy Krakowskiej. Rozpoczynamy pracę w tym roku. Łączny koszt tej inwestycji to ponad 6 milionów złotych i tutaj także pozyskaliśmy dofinansowanie w wysokości 3,3 miliona złotych. Na ten rok zaplanowane wydatki to 2,8 miliona złotych, zaplanowane zakończenie tej inwestycji 2022 rok. W tym roku także kończymy już ten główny etap budowy stadionu szkolnego przy ulicy Piekarskiej. To, co Państwo możecie tutaj zauważyć na tych zdjęciach, to już te etapy robót, które zostały wykonane. Planowaliśmy, że ta inwestycja z tym etapem zakończy się pod koniec 2020 roku. Niestety ze względu na pandemię koronawirusa te prace zostały przesunięte w czasie. Podpisaliśmy stosowny aneks do umowy i planujemy, że te prace zakończą się na wiosnę tego roku. Przewidujemy zakończenie tych prac na kwotę 1,2 miliona złotych, czyli między innymi zakończenie krytej trybuny z sanitariatami, placu zabaw, stojaków na rowery i zagospodarowanie zielenią. Całkowita wartość Tego obiektu już po zakończeniu to około 14 milionów złotych. Dofinansowanie sięga 2 milionów złotych. W kolejnych latach będziemy jeszcze na tym terenie budować duży budynek administracyjno-biurowy z zapleczem sanitarnym i z zapleczem dla sportowców, a w kolejnym jeszcze roku budowę boiska do koszykówki. Te prace zostawimy już po otwarciu stadionu. Będzie on mógł funkcjonować, będzie oddany do użytkowania dla sportowców i dla mieszkańców i po prostu w kolejnych latach będziemy kończyć tą inwestycję. W tym roku planujemy zakończenie inwestycji budowy nowego budynku komunalnego przy ulicy Wróblewskiego. Te prace rozpoczęły się jeszcze w 2020 roku. Całkowita wartość tej inwestycji to 4 miliony złotych, dofinansowanie 1,4 miliona złotych i na ten rok planujemy wydatkowanie 1,7 miliona złotych. Powstanie tutaj 15 mieszkań komunalnych lub socjalnych i tak jak Państwo widzicie na miejscu, obiekt już praktycznie jest wybudowany. Zostanie nam tylko wykończenie tego obiektu i oddanie do użytkowania. W tym roku także będziemy nadal prowadzić prace konserwatorskie i remontowe muru oporowego przy ulicy Podgórze. Te dwa największe i najbardziej dla nas ważne elementy tego zabezpieczenia to było zabezpieczenie skarpy osuwiska, które powstawało. W poszczególnych latach były tam zamontowane i zabetonowane odpowiednie pale, tak aby skarpa już nie zjeżdżała. Dzisiaj jest to już zabezpieczone, więc pozostało nam tylko dokończyć tych prac modernizacyjnych i restauratorskich na poszczególnych kolejnych elementach tego muru oporowego. W tym roku na ten cel przeznaczamy kwotę 450 tysięcy złotych. Również będziemy składać wnioski o dofinansowanie tej modernizacji i remontu tego obiektu. Szanowni Państwo, rok 2021 to także rok z programem 1 miliona złotych dla każdej dzielnicy, do dyspozycji każdej dzielnicy. Oczywiście realizujemy te inwestycje jako urząd, jako gmina, natomiast mieszkańcy poprzez rady dzielnic wskazują nam, które to inwestycje w poszczególnych 7 dzielnicach są priorytetowe i najważniejsze. Oczywiście, ponieważ ten program realizujemy już od kilku lat, to tak naprawdę duża część ulic na terenie naszego miasta ma już swoją nową Nadbudowę, ma już swoją, już są zmodernizowane, są nowe chodniki, są nowe ulice. Dzięki temu nie musimy już tylko i wyłącznie iść w kierunku modernizacji ulic czy oświetlenia ulicznego. Dlatego też rady dzielnic niejednokrotnie składają wnioski, aby w innym kierunku już iść z inwestycjami w ramach tej puli miliona złotych. I tak, dzielnica numer 1 w tym roku zgłosiła nam do realizacji inwestycje na kwotę 1 miliona złotych i planowane są przebudowa ulicy Bocznej Sanowej jako drugi etap, przebudowa ulicy Misztale, przebudowa drogi i chodnika ulicy Harlendera, dotacje dla powiatu jarosławskiego na przebudowę drogi i chodnika ulicy Stefana Okrzei, jak również drogi i chodnika ulicy Pasieka. Dzielnica numer 2 zaproponowała do realizacji inwestycje przede wszystkim jako modernizację części parkingu przed blokiem numer 7 przy ulicy Zielińskiego, remont ulicy i chodnika oraz stworzenie miejsc parkingowych wzdłuż ulicy Królowej Jadwigi, to jest dotacja dla powiatu jarosławskiego, również dotacja dla powiatu na remont chodnika przy ulicy Paderewskiego. Następnie modernizacja oświetlenia z projektem kuchni oraz łazienek w miejskim przedszkolu numer 3, zakup kamer monitoringu wizyjnego w ogródku jordanowskim przy ulicy Wilsona, budowa ogrodzenia wokół tego właśnie ogródka i modernizacja instalacji kanalizacyjnej z wymianą podłóg w szkole podstawowej numer 1. Dzielnica numer 3, tutaj powiem szczerze, nie było wniosku w tym roku złożonego przez tą Radę Dzielnicy, natomiast z poprzednich lat mieliśmy wnioski, które składała Rada Dzielnicy i jednym z kolejnych inwestycji bardzo ważnych dla tej inwestycji była przebudowa ulicy Włókienniczej i przebudowa ulicy Basztowej. Tu są tylko te dwie inwestycje, ponieważ są bardzo kosztowne. Przebudowa ulicy Włókienniczej jako gruntowna przebudowa sieci kanalizacyjnej, sieci gazowej, oświetlenia i na końcu przebudowa całej drogi. Koszt planujemy na około 700 tysięcy złotych. Dlatego tylko dwie inwestycje, ale bardzo kosztowne. Dzielnica numer 4 zgłosiła wnioski, aby w tym roku realizować już czwarty etap przebudowy czy budowy ulicy Łączności, przebudowy ulicy Orkana, przebudowę ulicy Drużynieckiej, jak również chciała dać swój wkład do remontu boiska Orlik przy szkole podstawowej numer 5. Dzielnica numer 5 złożyła wnioski, aby w tym roku przebudować chodnik na działkach miejskich przy ulicy Grucy, Na modernizację i instalację nowego oświetlenia w dzielnicy numer 5, instalację monitoringu na Alei Kasztanowej, przebudowę boiska sportowego przy szkole podstawowej numer 2, modernizację stołówki w szkole podstawowej numer 2 i zagospodarowanie terenu należącego do gminy miejskiej Jarosław na osiedlu Jagiellonów. W tym roku ma być zrealizowany projekt wraz z koncepcją zagospodarowania tego terenu. W tym miejscu powstał także klub seniora, więc między innymi to zagospodarowanie ma też służyć naszym seniorom, którzy też będą z tego klubu korzystać. Szanowni Państwo, dzielnica numer 6 przede wszystkim złożyła wnioski na przebudowę ulicy Skarbowskiego jako drugi etap, czyli wykonanie już nakładki asfaltowej, tak aby ta ulica już w pełni była funkcjonalna i bezpieczna. Budowę chodnika przy ulicy Krakowskiej, budowę oświetlenia na osiedlu, na ulicy Konfederackiej, oczywiście w tych miejscach, gdzie tego oświetlenia brakuje, budowę oświetlenia boiska wielofunkcyjnego na osiedlu Sterańczaka, budowę oświetlenia w ogrodzie jordanowskim przy Alei Szczepańskiego. Dzielnica numer 7 złożyła bardzo dużo wniosków na kolejne dotacje dla powiatu jarosławskiego na modernizację ulic powiatowych. Będzie to przebudowa bocznej ulicy Kruhel-Pełkińskiej, tu akurat na działkach miejskich, ale wykonanie chociażby remontu ulicy Stawki, remontu chodnika ulicy Dolnoleżańskiej przy skrzyżowaniu z ulicą Batalionów Chłopskich, wykonanie chodnika przy Batalionów Chłopskich, wykonanie chodnika przy ulicy Łazy Kostkowskie. To są wszystko inwestycje jako dotacja dla powiatu jarosławskiego, aby właśnie te przebudowy zostały zrealizowane. Ale także będzie to wykonanie brakujących odcinków oświetlenia ulicznego w tej dzielnicy, przebudowę parkingu przy szkole podstawowej numer 7, czy remont sali gimnastycznej oraz modernizacja sieci komputerowej w szkole podstawowej numer 9. Szanowni Państwo, rok 2021 to także kolejny rok z budżetem obywatelskim. Jak w poprzednim roku tutaj także mieszkańcy mieli do dyspozycji okrągły 1 000 000 złotych na inwestycje na terenie całego miasta. Oczywiście było to przeprowadzone w odpowiedni sposób głosowania. Zebraliśmy ogromną ilość głosów i z tego głosowania zostały też wybrane do realizacji inwestycje, które osiągnęły największą ilość głosów. I tak, w tym roku Będziemy realizować remont łazienek i wymianę witryn okiennych w szkole podstawowej nr 11. Będziemy realizować projekt językowy na miarę XXI wieku, Language APPC w szkole podstawowej nr 1, 4 i 6. Będzie także realizowany remont boiska Orlik przy szkole podstawowej numer 5. To, co wcześniej wspomniałem, tutaj jest część pieniędzy, czyli 100 tysięcy złotych na ten remont, natomiast Rada Dzielnicy także zaplanowała środki w wysokości 100 tysięcy złotych, aby ten remont tego boiska Orlik naprawdę był funkcjonalny i już pełny. Kolejna inwestycja to zielona i innowacyjna strefa rekreacji w dzielnicy numer 5, jarosławski dron antysmogowy, strefa teqballu na stadionie przy ulicy Bandurskiego, Moja szatnia, czyli aranżacja przestrzeni szkolnej przyjaznej uczniom w szkole podstawowej numer 10, pracownia robotyki w szkole podstawowej numer 7, wymiana okien w zabytkowym budynku dawnego kolegium jezuickiego przy placu księdza Piotra Skargi, Aktywny Jarosław, zakup urządzeń do organizacji wydarzeń sportowych i rekreacyjnych, ogólnodostępny plac treningowy Street Workout w Jarosławiu sposobem na aktywność dla wszystkich i samoobsługowe stacje naprawy rowerów. Do tego wszystkiego dochodzi także 17 projektów tak zwanych miękkich, nieinwestycyjnych, które będą realizowane na terenie całego miasta. Te zadania miękkie były wybierane w kwocie do 10 tysięcy złotych. Szanowni Państwo, rok 2021 niestety jest kolejnym rokiem z pandemią koronawirusa. Bierzemy pod uwagę nasze dochody, które zaplanowaliśmy na początku roku, ale w ramach tych dochodów bierzemy też pod uwagę, że musimy pomóc naszym jarosławskim przedsiębiorcom, aby utrzymać miejsca pracy, które dzisiaj jeszcze są i jeszcze funkcjonują. Dlatego też jest to kolejny rok, kiedy będzie funkcjonował tak zwany jarosławski pakiet wsparcia przedsiębiorców. Ten pakiet jest bardzo podobny do tego, jaki był realizowany w 2020 roku. W 2020 roku cała pula, jaka została tutaj skierowana do przedsiębiorców w formie zwolnienia opłat i zwolnienia z podatków, sięgnęła kwoty o ponad miliona złotych. Takie wsparcie otrzymali nasi jarosławscy przedsiębiorcy. Było to ponad 500 tysięcy złotych zwolnień z podatków i różnego rodzaju opłat miejskich, a dodatkowo ponad 600 tysięcy złotych była to kwota zwolnienia przedsiębiorców korzystających z powierzchni należących do gminy miejskiej Jarosław, powierzchni, w których prowadzą swoją działalność. Dzięki temu mamy nadzieję, miejsca pracy zostaną utrzymane i uda nam się w tych trudnych czasach wspólnie po prostu zawalczyć z pandemią koronawirusa. Pakiet, który uruchomiliśmy od 1 stycznia, na razie w pierwszym kwartale, umożliwia odroczenie opłat i podatków lokalnych, między innymi podatek od nieruchomości czy od środków transportowych o 3 miesiące lub rozłożenie tych podatków i opłat na raty. Oczywiście tu przedsiębiorcy muszą zgłaszać się po prostu z wnioskami indywidualnymi. Każdy wniosek indywidualnie będzie rozpatrywany. W wyjątkowych i najtrudniejszych sytuacjach, tam gdzie przedsiębiorcy mają największe problemy związane oczywiście z pandemią koronawirusa, jest możliwe umorzenie zaległości podatkowych. W tym roku także przewidzieliśmy wsparcie dla przedsiębiorców korzystających z lokali miejskich jako obniżkę czynszu i ta obniżka czynszu będzie możliwa z ulgą o 30% i o 50% w zależności od tego, jakie spadki obrotów zanotowali nasi jarosławscy przedsiębiorcy. Mamy nadzieję, że to uchroni przede wszystkim przed utratą miejsc pracy na terenie naszego miasta i tu musimy wspierać przedsiębiorców i tu musimy wspierać te miejsca pracy. Szanowni Państwo, to tyle, jeżeli chodzi o budżet na rok 2021. Bardzo dziękuję za uwagę i jeżeli macie Państwo jakiekolwiek pytania, z miłą chęcią na nie odpowiem.